Cześć, witajcie, z strony Ori Man i witam z wami w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Ocenianie kont widzów. Pierwszą osobą w dzisiejszym odcinku będzie Stefan Czoglista, starszy chorąży trzy. Jeszcze w informacjach o tych koncie otrzymałem, że wydałem, masz, znaczy masz na swoim koncie trzysta tysięcy kryształów. Zabity cztery tysiące i zgony osiem tysięcy i masz starszy chorąży trzy, to jest chyba najmniejsza ranga w tym zestawieniu. Czy ogólnie we wszystkich, których którekolwiek oceniałem, zabity cztery, osiem tysięcy, a złapanych tych skrzyń pięćdziesiąt jeden, więc spoko. I tutaj masz dużo M jeden, bo jeszcze... O, masz Mroza M dwa, to widzę, że twoje konto jest dobre. Bo masz tutaj bardzo dużo M dwa, nawet na tej randze już masz Mroza. Yy, Osa, Wiking, tutaj łowca masz, bo to chyba ten zestaw, masz pewnie też farbę Tundrę, Kypyty, no fajne masz farby. Yy, tutaj coś sprawdźmy jeszcze, ile tych skrzyń zużyłeś, czy w ogóle jakąś zużyłeś. Zużyłeś dziesięć złotych skrzyń, więc to nie jest jakaś wielka liczba. Ale ogólnie moje twoje konto mi się spodoba, za niedługo podoba, bardzo za niedługo wbijesz starszy chorąży cztery. Więc ja daję ci ocenę yy, osiem i pięć na dziesięć.
Dobra, więc następną osobą jest
Ciepielak trzynaście, to jest najwyższa ranga chyba z tej serii. Masz tutaj y, generała, y, grałeś ostatnio młotem M trzy chyba i wikingiem M dwa, to jest chyba młotem trzy. Dawno tutaj nie wchodziłeś na to konto, bo tutaj nic nie jest. Powalnych skrzyń sto osiemdziesiąt siedem, jest dużo, ale ja mam chyba nawet ogólnie nawet trochę więcej niż ty, nawet nie wiem. Zabitych pięćdziesiąt, zgonów sześćdziesiąt dwa tysiące, zabitych pięćdziesiąt tysięcy. Generał ranga już trochę zrobiona. Ym, tak jak to mówiłem, masz Isida M dwa, miotacz ognia M dwa, młota M trzy, no i tutaj już widzę same M dwa. Ej, bardzo fajne bronie. Tutaj masz szerszenie M trzy, to jest chyba taki zestaw z młotem i szerszeniem. I nic więcej, więc, ale ostatnio grałeś Wikingiem, pewnie masz może go ulepszonego, tutaj dwa drony. Farb wszystkie nie będę pokazywał, bo na pewno długo, dużo zeszło, zesz, zeszło. Ym. I sprawdźmy jeszcze, ile złotych skrzyń rzuciłeś, o dwieście dwadzieścia osiem, to naprawdę dużo złotych skrzyń rzuciłeś. Mi się ogólnie twoje konto bardzo podoba, daję ci ocenę siedem i osiem na dziesięć.
Dobra, więc następną osobą jest
Tomik, mam nadzieję, że to twoje konto, bo tak chciałeś być w tym odcinku. Masz starszego chorąża cztery, starszy chorąży cztery i w ogóle jeszcze Tomek nie, Tomik nie podałeś yy, swojej nazwy, więc ja tylko strzelam, że to jest taka nazwa, więc nie wiem, masz starszego chorążego cztery, mrozem i, i łowcą ostatnio grałeś, zabitych siedem tysięcy, zgonów też siedem tysięcy, trochę więcej zgonów. Złapane złotych skrzyń siedemdziesiąt sześć, masz mrozem dwa, Gasusa M jeden, masz rangę cztery kwadraty, Też masz mroza M dwa, tutaj dużo M zero. I to masz to twoje pewnie M jeden, najlepsze bronie. Tutaj łowca, troszkę też tego masz. Masz jedną ochronę, dronów nie masz. Farby ładne, no widzę ładne farby, mi się podobają. Lazur, czarna bryza, siatkówka, ale większą masz nic nie grałeś. Tundra, dużo masz farb, ale tą najczęściej grałeś. Jeszcze ile złotych skrzyń rzuciłeś, też to mnie zawsze interesuje, ja zawsze sprawdzam. dwadzieścia cztery skrzynie użyto, więc ja ci daję ocenę siedem i trzy na dziesięć.
Dobra, więc ostatnio na dzisiaj
Osobą jest Siwal, już twoje konto raz oceniałem, ale mi napisali, że u ciebie się już dużo zmieniło. Zabitych dziewięć tysięcy, zgony dziesięć tysięcy, zakopanych złotych skrzyń sto trzydzieści jeden, jest naprawdę dużo. Tutaj ze Smoke'iem, jeden Vulcan M jeden, pewnie sobie kupiłeś ten zestaw yy, piorun, ja go też sobie kupiłem, tutaj Mrusem dwa, troszkę już tych M dwa masz, uzbierałeś. Dzisiaj widzę dużo osób, co mają kwadraty, yy, pisa-, yy, napisało swoje niki. Yy, trochę masz dyktatora M dwa, yy, jednego drona, Brutus, on chyba siedemset pięćdziesiąt tych kosztuje, yy, jak to się nazywa, kryształów. Trochę o szron, ale to chyba nie interesuje większość osób, więc nie będę patrzył. O szron, ja też tą farbę mam, to jest chyba druga najdroższy farb, sześćset pięćdziesiąt tysięcy kosztuje. A tutaj o Zeus, też bym tu chciał, farbę chciał mieć, bardzo podobna do Elektry. No i tutaj różne farby, ale już się chyba skończyły, to już to będą te najzwyklejsze. Jest bro, troszkę tych miś, bro, naprawdę trochę tych prezentów otrzymałeś. No i jeszcze sprawdźmy jeszcze tylko, ile użyłeś złotych skrzyń. czterdzieści pięć. Więc mi się twoje konto bardzo podoba, daję ci ocenę osiem na dziesięć. No i jeszcze chcę na koniec powiedzieć, że jeśli wy chcielibyście znaleźć się w następnym odcinku, napiszcie swój nick w komentarzu. No i napiszcie, czy byście chcieli takie coś, że ja swoje konto jeszcze bym oceniał, żeby były ocenianie kont widzów, ale jeszcze bym przy okazji swoje konto ocenił. Napiszcie, czy by takie coś chcieli, albo to wy byście w komentarzu, może właśnie pod tym filmem możecie dać y, ocenę, jakie, kon-, jakie, y, jaką ocenę dajecie mojemu kontowi. Więc mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I co? Do następnego odcinka.